Nazywasz mnie fobią, bo widzę w tym zagrożenie. To ty masz obsesję, by zniszczyć stare korzenie. Moje nie, to nie strach, to tarcza, to moja wola. Gdy naokoło szaleje chora nowa szkoła.
Granica jest święta między dobrem a złem i będę jej bronił, choćbym miał zostać sam jeden.
Mówią mi, bądź otwarty, akceptuj, nie stawiaj granic. Ale ja widzę prawdę, co w ich oczach siedzą zabić nie potrafi. Nazywają postępem to, co jest krokiem w tył. Zmieniają definicję, by ukryć moralny pył. Pod tęczową flagą, co powiewa jak świętość nowa, kryje się agenda, od której boli mnie głowa. Chcą zniszczyć fundament, na którym stoi mój świat. Tradycje, rodzinę, wszystko od wielu lat. To nie jest nienawiść, to jest instynkt przetrwania. Gdy ktoś próbuje wcisnąć ci kit do przeklęcia z rana, to obrona wartości, które w sercu mam od zawsze. Nie pozwolę, by zgniotło je ich modne, puste prawne. Nazywasz mnie fobią, bo widzę w tym zagrożenie. To ty masz obsesję, by zniszczyć stare korzenie. Moje nie, to nie strach, to tarcza, to moja wola. Gdy naokoło szaleje chora nowa szkoła.
Granica jest święta między dobrem a złem i będę jej bronił, choćbym miał zostać sam jeden.
Słowo tolerancja stało się ich główną bronią. Każą ci klękać, a jak nie, to cię dogonią, anulują, zaszczują, wsadzą w medialny dyby, bo śmiałeś pomyśleć inaczej, niż chcieliby. To nowa religia bez Boga, bez zasad, bez czci, gdzie każdy może być wszystkim, bylebyś nie był tym, kim byłeś ty. Chcą uczyć dzieci rzeczy, co w głowie się nie mieszczą, zaburzać porządek, podcinać gałąź, na której siedzą. To nie jest ewolucja, to jest chaos i rozkład. Ja wybieram kompas, co mi drogę wskazał od lat. Niech krzyczą, niech płaczą, niech nazywają mnie mrokiem. Ja stoję na straży z niewzruszonym spokojem. Nazywasz mnie fobią, bo widzę w tym zagrożenie. To ty masz obsesję, by zniszczyć stare korzenie. Moje nie, to nie strach, to tarcza, to moja wola. Gdy naokoło szaleje chora nowa szkoła.
Granica jest święta między dobrem a złem i będę jej bronił, choćbym miał zostać sam jeden.
Możecie budować swój świat na piasku. Ja zostaję na skale. Zobaczymy, co przetrwa burzę. Zobaczymy.